Dobra, zagramy w ten sposób chyba. cztery cztery dwa. McTominayem zagramy na Deep Lying Playmaker, a może nawet na dwu... Nie, na jednym. Elegancko. Jadon Sancho dziewięć sześć. Ale Green. Okej. Jadon Sancho z trivelką życia. Advance forward i biegamy tylko do przodu. Nie ma znaczenia, gdzie jest robot na rywala. Dobra, Jadon mi wie, dwie trivelki. No i brawo. What a Green. Scott. Scott akurat ma wykończenie lepsze jak ci napastnicy w składzie. Eusebio. Jest! Ale wymęczone, na litość boską. czternaście strzałów, trzy gole. I trivelka. Tak jest. Dziękujemy. Nie wiem, czy im czegoś nie zmienił, szczerze. Wnerwiają mnie te mordy. Ten Williams mnie wnerwia. Beckham to taką manuszkę ułożoną. Robciu, witamy w składzie. A ten Maeda? Maeda może. O, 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 o. Jak wejdą nowe chłopaki i zobaczą, że gram jakimś Japończykiem na ręce na cieniu, no pomyślą, że oszust, nie? Bellingham dziewięć jeden. To jest to. Szukasz meczu dziesięć minut? Zdodżuje cię piętnastu graczy? Oj, w końcu trafi się Mesjasz Pan. Dziękuję ci bardzo. Piątka do celu. Z Tiramskim. Bellingham czerwony. On też tak rzadko leciał. A ten Kyo Song Byong, widziałem go na Futbinie dzisiaj. Gościu wygląda absurdalnie dobrze. On kosztuje czterysta ka, a jest z jakiejś Sansia Korea. Scott. <laughs> Ej, dobra. Zrób ktoś kompilację, proszę was. O co tu chodzi? Który to dzisiaj jaras? Ja pałuję dwa słupki po jednym strzale. No przecież to się w głowie nie mieści, nie? Lewciu, z marzeniami, dobra? Lowciu. Jak na kadrze z Finlandią. Przed telewizorem rzecz jasna, no bo tak nie jedzie, nie. Brawo, Maeda. Kolega jest w szoku, kto mu bramkę strzelił. I Lewciu. Ale go znalazł. Ale go znalazł. No coś fantastycznego, naprawdę. Nie, za plecy ci dał. Ale złom na Rüdigerze. <laughs> Robert Lewandowski. Aura. I trivelka. Od niej trivelka za każdym razem jest w sieci. Nikt tego nie kończy. A to jest K L K zablokowane. <laughs> Mbappe to first owner. Ha, naród się schował, szanowni państwo. Dziękujemy. Dziękujemy za walkę. Jeszcze trzy. Teraz już takich nie produkują. Kiedyś były okładki. Teraz jakieś pipy. Colt. Edycja mistrzowska. Dariusz Szpakowski, Jacek Laskowski. Zielone Chelsea Londyn. O, Kante. Messi, ale nie Tots.
Lewuś. Ty, o, tak się bujnął, już nawet ja nie wierzyłem, że on tak się bujnie, to zawróciłem. <laughs> Jak głośniej słychać to przekwitanie, tak, tak nie znaczy akurat, ale... Ej, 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 ej. Jest fenomenalny ten gość, naprawdę. Grajcie Robertem Lewandowskim. Absolutny baller. Koniec? Tak się tym bawimy. Niemiło trochę, po hiszpańsku, tak? Jakiś strojenkę z Pokémon na S P O. Oj, chyba kaplica. No, ten press to był taki, jakbyśmy przegrywali już zero osiem. Przesunięty, za późno. Jakbyś mu dał celnie, dałeś? Obłęd Bolazo, panie Maeda. Robciu. Taka maszynka. Robciu uczciwy tutaj. Opsa. Ja tym Robertem chyba gram do końca gry już. Naprawdę. Zmieńmy numer, nie, to jest R L jedenaście. Kibice mocno. Liverpool. Liverpool w meczu o piętnaście. Matteo Guendouzi w wersji dziewięć cztery. Oczywiście kto inny Titi Henry, a jak? Najszybszy na świecie. I oddanie Winka. Kurde, jednak nie. Bardziej agresywniej. Mateta. Nie, Maeda. O, kaplica. Scheiße, meine keine Klausy. Przed turniejem mentalnie, na turnieju już uczciwie i sportowo. Vini? Jest! Pierwszy gol w karierze. Dziękujemy. Pokaż się, pokaż się do gry, panie Chyw. Dobra, triwelka musi wlecieć. O, Robert Lewandowski, pozdrawiam publiczność. O, pozdrawiamy owocnie. Ale wjechała pazernie. Nie, po co ja to... Nie, Robciu użytkowa. Zawiodła znowu. Ale to jest menda Lewandowska. Nie, jak tu będzie dogrywka, to jest koniec. Nice. Ale się obsrał bramkarza. Moja. Fajnie. Uczciwie fajnie. Nie wczytałaś La Krokieta. Boga nie ma, Bóg nie istnieje. Co to było teraz? Sanie. O kurwa, życiowa. Jest. Boże, Sanie znowu nas ratują. <laughs> Niesamowite. Czemu się La Krokieta nie wczytała? Defense. Nie ma miejsca, nie ma miejsca. Do bandy go, do bandy go. Do linii, do linii, do bandy go. Kurwa, sędzia, kończ połowę. Co jest? No! Nie, rebound! Ole z pipa. Ale fart. O! Desiree życiówka na głowie. <laughs> Niesamowite. Wreszcie jakieś meczycho oponentne. O piętnastaka. Messi, Messi, Suarez, Jordi Alba, Cancelo. To są ci chłopcy właśnie, chcemy ich. No nie jest pięć, ale trzy też okej. Ojej. Majki z Jamajki. Oj, kompromitacja. Chodź ten Simakan na esio. No i trójeczka. Trójeczka z dedykacją dla mnie, dziękuję.
Piąteczka. Kalinia. Czwóreczka. O Jezu, taki rating zobaczyłem, a to jest Christian. Opuszczony z Liverpoolu. Daniel Podence. No, Milinkovic-Savic. Nie chcę grać z Saviciem. Marcos Leonardo. Wciąż nie wygląda źle. Ale dobra, biorę czarnoskórego. Znowu beczka na atak. Naprawdę, ja gram takimi betonami w tej grze. Następny. Może od jedynki teraz. Uuu. No nie, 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 nie. To jest za mało. O Jezu, Bejot. Milinkovic-Savic. Wciąż go nie chcemy. <laughs> Krystian. I Daniel Podence. <laughs> Nie, nie, nie. No nie ma chłopców żadnych. Luis, Cristiano, Leo. Trzy takie mędy, panowie, czekają na nowy klub. I to jest właśnie ten klub. Tu jest ich miejsce. Regene. Milinkowicz, zawsze na środku. Marcos, jesteśmy blisko porażki. Bejot, no. To się zakończy, jakbyśmy wbili osiem winów, czyli można było to skończyć grać trzy godziny temu. Last. Daniel Podence. Sama przyjemność. osiem sześć dyszka, a tu jeszcze karty Champions League lecą. No ale chyba nie w fioletowej wersji, prawda? Carlos Pec. osiem sześć piąteczka. Bez tocika. Dziękuję. osiem pięć dyszka. Za karnecik to jest. Mhm, za lojalny karnecik. Na L B. O Jezu, jakby to był Jordi. Kumpel Ronaldo. dziewięć jeden Bussolini. Dajcie N'Golo chociaż. Emil Forsberg. A jak, pewnie. Jazda, jazda, jazda. osiem pięć trzy razy. No nie no, to, to, to już jest takie zlekceważenie zawodnika. Thibaut Courtois i De Bruyne. Dwa razy dziewięćdziesiątka. No jest, no tym razem się udało. Bramkarz. Belgia. A to jest ten Castel znowu, tak? Ale ma mało wyjściowo, malutko. Dziewięć jedyneczka. O! A skądże? Bigas. Genoa Mademoiselle. Ale pierw jeszcze osiem ósemeczki i to wymienne. Żebym sobie tego Dembele mógł sprzedać zaraz. Na S T Francja. No nie, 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 nie. Absolutnie nie. Odmawiam. Laurent Blanc. Kalinia dziewięć cztery. O matko. O, do pieruna ciężkiego. Trzeba będzie zaraz reanimować to konto, chyba F I A pońcami. Bo uczciwie to już się dawno nie da zarobić w tej grze. Dawaj trzy tocy. Trzy tocy. Przed ikoną. Trzy tocy M L S Saudi. Na C E. Kapitalnie. Wyśmienicie, panowie. dziewięć pięć góra. Ale to ma potencjał. Dajże jakąś siekierkę. Milinkowiciu. Dawaj, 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 dawaj. Się nie, to się nie da. O cholera. Chyba będzie pierwszy weekend, że nawet nie będzie się chciało dać choć jednej karty do tego składu po prostu. Ostatnio karnawał przyniósł naprawdę fajnych mężczyzn. Ikonka dziewięć dwa i więcej. Ankara dziewięćdziesiąt pięć. To jest bardzo uczciwa kobieta. Robert. Robert. Jaki był, taki był, ale chociaż był. Maradona.
To jest konfrontacja z porażką. Porażka goni porażkę. jedenaście mężczyzn. Wszystko albo nic. Leo Messi. Zaczyna się, jakby to był Leo Messi. To jest na lewej flance jakiś Aliakcza. Nie mam pojęcia, ile chłopca overalla masz, ale dajże tu dziewięćdziesiąt sześć! Jedna karta na cztery, która jest... Która jest niczym. Benteke. Trzy karty dziewięć sześć. To jest takie jedno wielkie oszustwo. Co ten Owen robi w ulubionych? No jestem w trakcie. Jestem w trakcie robienia Michaela po prostu.